Siemano, witajcie, z tej strony ja, czyli Nikodem. Dzisiaj nagrywam wam kolejnego vloga, bo właśnie usłyszałem, że kaczki tam jakieś dziwne głosy wydają. Pewnie jeszcze teraz było słychać. Albo i nie. Przepraszam właśnie, że tam strasznie tak zakłóca coś, bo tam właśnie ktoś orkę robi. Tak wam przybliżę, tam widać, jak traktor jeździ. Tam widać właśnie, jak traktor jeździ. Właśnie teraz była mini... O, słychać? No, więc właśnie kaczki już są półdorosłe. Jeszcze tak kilka dni, nie kilka, jeszcze 2 tygodnie. Właśnie widać, że ktoś tam albo kultywatorem jeździ, albo tym. Albo orkę robi. Kurczaczki są. O. To się właśnie pewliczki zganiają. Teraz jeszcze raz wam powiem, kogo warto subskrybować. Warto subskrybować jeszcze Karola Hodowcę, bo bardzo ciekawe filmiki nagrywa. Jeżeli jak oglądasz ten filmik, ten Karol Hodowca, no to zasubskrybuj mój kanał, bo ja twój zasubskrybowałem. O, jakie piórko. Mam ładniejsze w domu, ale... Właśnie pewliczki pióra są fajne. Na farmie się właśnie nic nie zmieniło. Właśnie na wiosnę będę coraz więcej filmów nagrywał, bo ma być więcej zwierząt. Więcej kaczek ma być, ale tych samych. Ale one będą znowu malutkie. Bo jeszcze teraz żem dopiero gdzieś kanał założył jakieś 2 miesiące temu i nie było pokazane, jak kaczki są małe, więc na drugi rok będziecie mieć okazję zobaczyć. Tutaj sobie się kiedyś spinałem po tym drzewie. No. Kus się kamerunek dom. Szybko teraz polecimy, zobaczymy, gdzie są kamerunki. A kamerunki chyba są jeszcze na tamtym starym biegu. Dobra, to by ode mnie było na tyle, trzymajcie się.